Wrażenia Ani w szkole niedzielnej. No jakże ci się podobają? Spytała Maryla, stojąc w pokoiku na facjatce. Ania poważnie przyglądała się trzem nowym sukienkom rozłożonym na łóżku. Jedna z nich była z prążkowanego płótna koloru tabaczkowego. Materiał wyglądał tak praktycznie, że Maryla poprzedniego lata skusiła się na jego kupno u wędrownego kupca. Druga była z satynki w biało-czarną kratkę, nabytej jako resztka w zimie, a trzecia ze sztywnej, drukowanej, bawełnianej tkaniny brzydkiego, niebieskiego koloru kupionego w tym tygodniu w Carmody. Maryla sama je uszyła, wszystkie jednakowo. Gładka spódniczka, gładka bluzka z rękawami niemożliwie wąskimi. Będę sobie wyobrażała, że mi się podobają, odpowiedziała Ania bardzo spokojnie. Ja nie chcę, żebyś sobie wyobrażała, rzekła Maryla urażona. Widzę dobrze, że ci się nie podobają. A czegóż im tak właściwie brak? Czyż nie są świeże, nowe i czyste? Owszem. Więc dlaczegoż ci się nie podobają? Bo nie są ładne, powiedziała Ania, ociągając się. Ładne? Sarknęła Maryla. Nie łamałam sobie głowy nad wymyślaniem ładnych strojów dla ciebie. Nie lubię próżności, Aniu, mówię ci to otwarcie. Te sukienki są skromne, praktyczne, świeże, bez wszelkich falban i przybrań i mają ci służyć przez całe lato. Brunatną i niebieską będziesz nosiła do szkoły, kiedy zaczniesz do niej chodzić, satynkową zaś do kościoła i do szkoły niedzielnej. Mam nadzieję, że będziesz uważna i postarasz się ich nie zniszczyć. Sądzę też, że powinnaś być wdzięczna, że otrzymałaś takie ubranie zamiast wyrośniętej sukienczyny, jaką dotąd miałaś. Ależ ja jestem bardzo wdzięczna, zaprotestowała Ania. Byłabym jednakże daleko wdzięczniejsza, gdyby choć jedna z nich miała bufiaste rękawy. Bufiaste rękawy są teraz takie modne. Przeszyłby mnie dreszcz rozkoszy, jeśli miałabym sukienkę z bufiastymi rękawami. Obejdziesz się bez tych swoich dreszczy. Nie miałam dość materiału na bufiaste rękawy. Zresztą uważam tę modę za śmieszną. Wolę stokroć skromne i gładkie. Jednakże ja wolałabym wyglądać tak śmiesznie jak wszyscy inni, niż wyróżniać się skromnym, gładkim ubraniem, upierała się Ania. Mniejsza o to. Powieś nowe sukienki do szafy i zabierz się do przygotowania lekcji do szkoły niedzielnej. Pan Bell przysłał mi dla ciebie podręcznik. Jutro pójdziesz do szkoły, rzekła Maryla i urażona opuściła pokoik na facjatce.
Ania załamała ręce, spoglądając na rozłożone suknie. Tak bardzo się cieszyłam, że może jedna z nich będzie biała z bufiastymi rękawami, szepnęła smutnie. Modliłam się nawet o to, chociaż nie bardzo wierzyłam w skuteczność mojej prośby. Nie przypuszczałam, żeby Pan Bóg miał czas zajmować się sukienką biednej sieroty. Wiedziałam, że to zależy tylko od Maryli. Szczęściem potrafię sobie wyobrazić, że jedna z nich jest ze śnieżno-białego muślinu, prześlicznie przybrana koronkami, z trzema bufami na każdym rękawie. Nazajutrz rano przeczucie nadchodzącej migreny nie pozwoliło Maryli odprowadzić Ani do szkoły niedzielnej. Jak będziesz szła do kościoła, to zajdź po panią Lindę, rzekła do dziewczynki. Ona postara się już o to, byś się dostała do odpowiedniej klasy. Pamiętaj sprawować się jak najlepiej. Pozostań podczas kazania i poproś panią Lindę, by wskazała ci nasze miejsce w kościele. Tu masz centa na ofiarę i nie rozglądaj się wokoło, nie kręć się na ławce. Po powrocie opowiesz mi treść kazania. Ania wyszła w swej biało-czarnej satynowej sukience, która choć dostatecznie długa i wcale nie ciasna, fasonem swym znakomicie uwydatniała jej chudość. Płaski marynarski kapelusz nie był niczym przybrany. Nowe rozczarowanie dla Ani, która w duszy marzyła o jakichś wstążkach i kwiatach. O kwiaty postarała się co prawda sama, zanim jeszcze dostała się na wielki gościniec. Zaledwie bowiem wyszła na drogę poza Zielone Wzgórze, napotkała cudną łąkę pełną jaskrów i wspaniałych krzaków dzikiej róży. Natychmiast więc uwiła gruby wianuszek i przystroiła nim swój kapelusz. Nie wiadomo, czy spodobałby się on innym, ale Ania była zachwycona i dumnie z podniesioną głową kroczyła naprzód, dźwigając na swych rudych warkoczach wieniec żółtego i czerwonego kwiecia. Pani Lindę nie zastała już w domu, bynajmniej się tym nie zraziła i sama przyszła do kościoła. W przedsionku spotkała całą gromadę dziewcząt, mniej lub bardziej strojnie ubranych w białe, niebieskie albo różowe sukienki. Przyglądały się one ciekawie nowicjuszce w oryginalnym nakryciu głowy. Małe mieszkanki Avonlea słyszały już niejedną dziwną historyjkę dotyczącą Ani. Pani Linde opowiadała o jej gwałtownym temperamencie. Jerry Bout zaś, pastuszek z Zielonego Wzgórza, rozwodził się nad tym, że Ania godzinami potrafi rozmawiać jak pomylona sama ze sobą lub mówić do kwiatów i drzew. Spoglądały więc na nią i szeptały pomiędzy sobą, kryjąc twarzyczki za książki. Nikt nie próbował zbliżyć się do niej z życzliwym przywitaniem ani w kościele, ani też w klasie panny Rogerson, gdzie się następnie odbywała lekcja.
Panna Rogerson była to osoba w średnim wieku, wykładająca już od lat 20 w szkole niedzielnej. Jej sposób nauczania polegał na tym, że odczytywała pytania z podręcznika, patrząc jednocześnie zza książki na uczennicę, którą miała zapytać. Patrzyła też często na Anię, która dzięki staraniom Maryli odpowiadała szybko i dobrze. Nie wiadomo tylko, czy rozumiała wiele z tych pytań i odpowiedzi. Pani Rogerson nie bardzo jej się podobała, ale nie dlatego Ania czuła się niezmiernie nieszczęśliwa. Wszystkie dziewczynki w szkole miały rękawy z bufami. Ania uważała, że nie warto żyć, jeśli się nie ma buf u rękawów. Jakże ci się podobała niedzielna szkoła? Spytała Maryla Ani po powrocie do domu. Wobec tego, że wianuszek z kwiatów zwiądł, Ania cisnęła go na łąkę i Maryla dopiero po paru dniach dowiedziała się o tym oryginalnym przybraniu kapelusza. Wcale mi się nie podobała, jest okropna. Ależ Aniu, zawołała Maryla z wyrzutem. Ania z ciężkim westchnieniem opadła na bujany fotel, ucałowała jeden z kwiatów jutrzenki i ruchem ręki rzuciła ukłon kwitnącej fuksji. Zapewne czuły się osamotnione, gdy mnie tu nie było, rzekła. Teraz opowiem o szkole niedzielnej. Postępowałam tak, jak mi Maryla kazała. Pani Linde nie było już w domu, więc poszłam sama. Weszłam do kościoła z gromadką innych dziewcząt i usiadłam w kącie ławki obok okna. Pan Bell wyrecytował bardzo długą modlitwę. Byłabym się na śmierć zanudziła, gdybym nie siedziała przy oknie. Ale że stamtąd roztaczał się widok na jezioro lśniących wód, więc spoglądałam na nie i wyobrażałam sobie tysiące rzeczy. Nie powinnaś była tak postąpić, należało słuchać pana Bella. Kiedy on nie mówił do mnie, zaprotestowała Ania. Mówił do Boga i sam nie wydawał się być tym bardzo zainteresowany. Sądzę, że rozumiał, iż Bóg jest zbyt daleko, aby się to wszystko na coś zdało. Ja sobie sama ułożyłam modlitwę. Nad jeziorem zwieszały się gałęzie białych brzóz. Promienie słońca padały na nie i zaglądały głęboko, głęboko do wody. Ach, Marylo, to było tak piękne, jak cudny sen. Przejęło mnie to zachwytem, więc powtarzałam 2 i 3 razy z rzędu. Dziękuję Ci za to, Boże, dziękuję Ci za to, Boże. Czy aby nie za głośno? Spytała niespokojnie Maryla. O nie, cichutko. Nareszcie pan Bell skończył i powiedzieli mi, żebym z kompletem panny Rogerson poszła do jej klasy. Było 9 dziewczynek oprócz mnie. Wszystkie miały rękawy z bufami. Próbowałam sobie wyobrazić, że i ja je mam, ale jakoś nie udawało mi się to wcale. Dlaczego? Kiedy siedziałam w pokoiku na facjatce, z łatwością mogłam to sobie wyobrazić, lecz będąc pośród innych, które miały prawdziwe bufy, Nie powinnaś była w szkole rozmyślać o rękawach. Trzeba było słuchać wykładu. Sądzę, żeś go zrozumiała. O tak! I odpowiadałam milion razy. Pani Rogerson pytała bardzo dużo. Zdaje mi się, że nawet nie powinna była zadawać tylu pytań. Ja sama pragnęłam pytać ją o wiele rzeczy, ale nie śmiałam, bo nie wydawała mi się wcale pokrewną duszą. Potem niektóre dziewczynki recytowały przypowieści. Zapytała mnie, czy umiem coś podobnego. Odrzekłam, że nie, ale mogę wyrecytować Pies na grobie swojego pana. Jest w trzeciej części wypisów. Nie jest to ściśle religijny poemat, ale taki poważny i rzewny, że mógłby nim być. Odpowiedziała, że nie chce tego i kazała mi się nauczyć na przyszłą niedzielę 19. przypowieści. Przeczytałam ją sobie jeszcze w kościele. Jest wspaniała, szczególnie dwa wiersze. Bezładnie w dzikim tumulcie pierzchły zastępy wrogów. Na razie nie wiem, co to znaczy zastępy, co znaczy tumult, ale zwrot brzmi tragicznie. Żałuję, że nie mogę tego zadeklamować przed przyszłą niedzielą. Będę to powtarzała przez cały tydzień. Potem poprosiłam pannę Rogerson, bo pani Linde była zbyt daleko, aby mi wskazała Maryli miejsce w kościele. Siedziałam tak cichutko i spokojnie jak nigdy. Tematem kazania były objawienia. Trzeci rozdział, drugi i trzeci wiersz. Był to bardzo długi temat, zbyt długi. Gdybym ja była pastorem, wybierałabym zawsze krótkie tematy i kazanie byłoby strasznie długie. Rozumiem, że powinno odpowiadać się tekstowi, ale nie było wcale a wcale to zajmujące. Najgorsze jest to, że pastor nie ma oczywiście ani źdźbła wyobraźni. Nie słuchałam go prawie wcale. Pozwoliłam myślom swoim bujać do woli i wyobrażałam sobie najrozmaitsze rzeczy. Maryla czuła doskonale, że powinna była zgromić Anię za te uwagi, lecz pamiętała dobrze, że niejedna z tych uwag, szczególnie ta tycząca się kazania i modlitwy pana Bella, była jej osobistym poglądem od wielu lat. Nie śmiała go tylko wygłosić. I wydało jej się, że tajemne, nigdy nie ujawnione krytyczne myśli nagle przybrały widomą i pełną oskarżenia postać w osobie tej lekceważonej dotychczas i niepozornej drobiny ludzkiej, która tutaj całkiem śmiało wypowiedziała swoje zdanie.